Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Nasze niewiasty teraz ostrzeliły latające gołębie. Zobaczymy zaraz, a w zasadzie usłyszymy armatkę, która da dość głośny huk. Nie strzela ślepakami. No tutaj mieliśmy udany wystrzał, ale tak to bywa, drodzy Państwo, z bronią czarnoprochową, że zapłon nie zawsze pozwala na odpalenie ładunku prochowego w lufie. Wówczas były trzy główne rodzaje zapłonu, czyli albo lątowy, albo jeżeli chodzi o podobny system skałkowy. Dopiero jednym z tych najnowocześniejszych były kapiszony, które były wkładane zamiast panewki i prochu. Także te trzy systemy funkcjonowały. One oczywiście były rozwijające się, tak? Czyli najpierw ląd, potem skałki, na samym końcu była kapiszonowa broń. O, i tak się strzela do 3 razy sztuka.
Drodzy Państwo, to była praktycznie koniec, jeżeli chodzi o broń rozdzielnie ładowaną, czyli mówimy o załadowaniu prochu, przybitce, załadowaniu kuli, przeważnie kulistej, doładowaniu przybitki i to była broń ładowana odprzodowo. Kolejnym jej rozwojem była już broń ładowana odtylcowo. Można powiedzieć o fuzjach. Był to taki przejściowy rodzaj broni, generalnie stosowany w myślistwie w bardzo małej zakresie, jeżeli chodzi o warunki bojowe, chyba że była to jakieś grupy powstańcze. I później broń ładowana odprzodowo została wycofana, dlatego że nowoczesny wynalazek, czyli amunicja zespolona, łuska wraz z pociskiem, łuska metalowa ze spłonką z tyłu, czyli system uderzenia iglicy w spłonkę, praktycznie zniwelował na polu walki broń ładowaną odprzodowo, ponieważ jej szybkostrzelność była kilkukrotnie większa. Oczywiście, jeżeli mówimy o broni z amunicją zespoloną, ona przechodziła kolejne innowacje, natomiast sam system został tak samo przyjęty zarówno w pistoletach, karabinach, jak i karabinach maszynowych, czy ciężkich karabinach maszynowych. System przesuwu pocisku na zasadzie gazów wylotowych, przesuwanie zamka. Na początku było to ręczne, czyli w broni ładowanej pojedynczo, tak jak Mauser, natomiast później wykorzystywano system gazów prochowych, które cofały zamek i powodowały, że nastąpiło samo przeładowanie, ale to tak jak mówię, amunicja generalnie nie zmieniła się przez ostatnie 100 parę lat. Atak trójka, atak dwójka, jest to odwzorowanie <clears throat> części ciała. Oczywiście przy kuchni carskiej cały czas są do spróbowania nalewki. Nasi strzelcy olkuscy też są do Państwa dyspozycji, do porozmawiania, do zobaczenia ich wyposażenia oraz oczywiście sarmaci wraz ze swoją walką na miecze sportowe, wybijaniem monet oraz armia carska z okresu Powstania Styczniowego, która też co chwilę prezentuje nam możliwości broni czarnoprochowej. Nieodzownym oczywiście elementem Cieszańca 2025 był zlot detektorystów, którzy przez ostatnie 2 dni Poszukiwali najróżniejszych rzeczy tutaj na okolicznych polach. Niektóre z nich naprawdę stanowią fajne pamiątki. Może nie jest to wartość muzealna, ale znalezienie czegoś, co przeleżało w ziemi 50, 100 lub nawet 200 lat, no jest wartością samą dodaną w sobie. Tak jak powiedziałem, nie zawsze musi to być wartość muzealna, bo jakaś zepsuta łuska czy fragment kuli od szrapnela albo guzik nie zawsze jest dla muzealników rarytasem, ale dla oczywiście poszukiwacza może być takim małym gralem, który znaleźli akurat tutaj. I w przyszłym roku mam nadzieję, że Cieszaniec 2026 również się w tak spektakularny sposób odbędzie. My już z niecierpliwością na to czekamy. Jeszcze nie skończyliśmy tegorocznej edycji, a już ostrzymy sobie zęby na rok przyszły. Ja przypominam wszystkim, którzy tutaj przybyli, że jesteśmy tutaj dzięki uprzejmości gminy i miasta Cieszanów. Cieszaniec jest to impreza zorganizowana w dwóch formułach. Jedna jest to zlot detektorystów, a druga miasteczko historyczne i dwóch głównych organizatorów, czyli Szaniec 1863, Towarzystwo Eksploracyjne oraz Muzeum Zagłębiowskie Militariów Dragon. To są dwie główne instytucje, które odpowiadają za to, żeśmy się tak dobrze tutaj bawili przez 2 dni. Dlatego czekamy z utęsknieniem na rok przyszły, a tutaj za chwileczkę hucznie będziemy obchodzić zakończenie obecnej edycji Cieszańca 2025.
Czyli artylerzyści już wyrychtowali działo. Za chwileczkę da ono znać hucznie, że Cieszaniec zbliża się ku końcowi. I w ten oto sposób armatka wiwatówka dała znać, że coś się zaczęło, coś się powoli kończy. Oczywiście wszyscy jesteśmy jeszcze przez chwil kilka dla Państwa dostępni. Można podchodzić, można porozmawiać. Będą się rekonstruktorzy powolutku pakować, ale zawsze można jeszcze zagaić do nich i zapytać się o to, co mają na sobie, co mają przy sobie, o sprzęt, o umundurowanie. Zapraszamy i rekonstruktorów do pożegnalnej fotki, póki jeszcze pięknie i zacnie się prezentujemy, czyli chodźcie, chodźcie tutaj koło dział, staniemy wszyscy.